Pięć, sześć. Zbliżamy się do końca naszego seansu. Świat zrobił wam wodę z mózgu. My będziemy wam teraz suszyć głowy. <laughs> Konkretnie o 200 zł nie zapomnijcie zostawić na fotelikach. <laughs> Teraz na scenę wyjdzie Carlos Santana. Tak, on naprawdę myśli, że nim jest. Nie psujcie mu tego, nie psujcie. Wy też możecie być kim chcecie, ale o tym w następnym seansie. Jesteśmy wszyscy uwikłani i ciągle myślimy tak, jak myśleć każą nam. Ciągle się czujesz sterowany, bo w życiu niczego nie wybrałeś sam. Dlatego rzuć wszystko, co cię ogranicza. Uwolnij się od tego, co cię żre. Skoro przyszedłeś na świat goły, to goły, no i wesoły z niego zejdź.
A jeśli żyjesz cudzym życiem na pokaz, ważne gdzie bywasz, w co na fejsie grasz. Dystansu tobie brak do siebie, do świata. Wystrzel się w kosmos i go masz. Dlatego rzuć wszystko, co cię ogranicza. La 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 la. Uwolnij się od tego, co cię żre. Skoro przyszedłeś na świat goły, to goły, no i wesoły z niego zejdź.
Kto patriotą jest prawdziwym, kto zdrajcą, kto wielkiej wiedzy zdało Polsce test.
No kto?
Czy skinem jesteś, czy masz rurki na nogach? Pod spodem zwykły golas jest, dlatego
Rzuć wszystko, co cię ogranicza. La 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 la. Uwolnij się od tego, co cię żre. Skoro przyszedłeś na świat goły, to goły, no i wesoły z niego zejdź.
<laughs> Jeden, dwa. Jeśli uważacie, że pieniądze są chore i szczęścia nie dają, wyjmijcie portfele i rzućcie nam tutaj na scenę. Jeśli zaś uważacie, że macie gorsze ciuchy niż sąsiad, zedrzyjcie je z siebie i biegajcie na gusieńcy po łące. 3, 4, a teraz wyciągamy ręce przed siebie, kładziemy na ramionach sąsiada i masujemy. Niech jest relaks, niech jest miło. Jeśli zaś z jakichś względów twierdzisz, o dziwo, że ta piosenka nie o tobie jest, no to szczęśliwy z ciebie człowiek lub jeszcze psychiatra nie przebadał cię, dlatego
Rzuć wszystko, co cię ogranicza. La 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 la. Uwolnij się od tego, co cię żre. Skoro przyszedłeś na świat goły, to goły, no i wesoły z niego zejdź. Dlatego rzuć wszystko, co cię ogranicza. La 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 la. Uwolnij się od tego, co cię żre. Skoro przyszedłeś na świat goły, to goły, no i wesoły z niego zejdź.
Dziękujemy bardzo. W programie To jest chore wystąpił Kabaret Młodych Panów. W składzie Mateusz Banan-Banaszkiewicz, Łukasz Kaczor-Kaczmarczyk, Bartosz Demczuk i Zbigniew Siwicki.
Robert Korucki.
Dziękujemy wam bardzo.
Kochajcie wariatów!
Kochajcie wariatów, biegajcie nago po ulicach.
La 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 la.
Kochani, bardzo dziękujemy za waszą wytrwałość, energię. Kabaret Młodych Panów, dziękujemy pięknie za wspaniałą realizację, za to, że byliście, że wybraliście dzisiejszy wieczór z nami. Bardzo dziękujemy.
Wielkie, wielkie dzięki.
Kłaniamy się nisko. Wszystkiego dobrego. Cieszymy się, że mogliśmy w Lublinie zrealizować płytę i program To jest chore. Dziękujemy.
O, wychodzą chyba.
Chyba mają autobus. <laughs> Dziękujemy pięknie.
Bardzo dziękujemy. Jesteście kochani.
Dziękujemy.
Byliście najlepszą publicznością, jaką dzisiaj mieliśmy. Do zobaczenia, kochani. Dbajcie o siebie. Do następnego.